Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Hej, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj idziemy na pilates, do miejsca, gdzie jeszcze nie byłam, ale z mega osobą. Zostałam zaproszona przez koleżankę na pilates. Widzicie, nie trzeba zawsze się umawiać od razu na kawę albo na ciastko, albo na plotki, tylko pierw można iść na pilates, a dopiero później pójść sobie na jakąś maczę, kawę, na co macie ochotę i będzie to na pewno fajny czas spędzony z swoją przyjaciółką, swoją koleżanką. Widzimy się dzisiaj z Sandrą. Poznałam ją na wyjeździe na Majorkę, gdzie byłam asystentką produkcji, można powiedzieć, fotografa i wszystkiego. Się zaistniał między nami soulmate i od kiedy się przestaliśmy widzieć na Majorce, w sumie trochę klikaliśmy, żeby się spotkać. Mówi, że ogląda mojego YouTube'a, także dzięki Sandra, pozdrawiam Cię, no i zaraz się widzimy. Zobaczcie, odkopałam z szafy mój Stanley Rossmannowski i w jednym odcinku mówiłam o tych elektrolitach, co teraz piję. Leję tutaj cały ten wody, dwie miarki. Nigdzie z nim nie wychodzę, ale po domu jest jak najbardziej ekstra. O, dzisiaj może być pierwszy dzień, kiedy wyjdę, bo zaraz będę bardzo spóźniona. W ogóle świąteczny klimacik, wszystko się zgadza. A wieczorem spełnię swoje marzenie, pójdę na koncert Lordofonu. I słuchajcie, idę tam sama, ponieważ moi znajomi nie słuchają tej muzyki za bardzo, a przynajmniej ci, którzy są w Warszawie. Pozdrawiam Cię, Radek Skutowy, my słuchamy Lordofonu. Stwierdziłam, że nie będę nikogo namawiać i się prosić, żeby ktoś ze mną poszedł, tylko po prostu kupię sobie bilet i sama pójdę. Będę się fajnie bawiła, będę znała każdą piosenkę. Mam nadzieję, że stres mnie nie zeżre. Bez problemu tam będę mogła wychillować i dobrze się bawić ze wszystkimi. Lordofon odkryłam 2 lata temu na Openerze, a przynajmniej w drodze na Openera. Zaczęliśmy słuchać ich piosenki Opener. Bardzo mi się spodobała ta piosenka. Wczoraj miałam trening z Arturem, mam nadzieję, że już jest na kanale. Jestem taka spompowana, matko, jakie ja mam bicepsy. Jak zrobię? Nie, no widać totalnie. Pocieszenie jest takie, że znam swoje ciało i wiem, że wystarczą jakieś 2-3 dni bez treningów też, żeby po prostu ta opuchlizna cała zeszła i żeby to ciało się zrobiło takie normalne. Chciałam Wam znać, czy nowe miejsce na Pilates jest godne polecenia i jest fajne. Jedyne, co się obawiam, to że powiedziała, że we wtorek jest taki łatwiejszy, a w środę jest taki mocniejszy i właśnie dzisiaj jest środa. Wish me luck. <laughs> Mam nadzieję, że dam radę pójść na koncert. Jestem trochę przerażona. Aczkolwiek trzymam się swojej rutyny. Dzisiaj wzięłam probiotyki rano, później wypiłam ocet jabłkowy, teraz piję elektrolity. See you later.
Sandra mnie zaciągnęła na pilates na reformerach, a okazało się, że to nie jest pilates na reformerach, tylko to jest jakiś jumbo pilates.
Poskakałyśmy, mi się podobało, zrobię trochę cardio z pilates.
Jesteśmy. Kurde, no. Fajne studio. Dzięki za zaproszenie.
No. Będziemy przychodzić razem, zbieramy ekipę, jak ktoś jest chętny, to proszę bardzo.
No. Dokładnie, to dajcie znać.
Kortyzol.
Aha, że nie masz takiego intensywnego treningu.
No. Tak.
Może ja też powinnam przestać biegać.
I faktycznie, że wiesz, jak się tak nie przetrenowujesz i masz ten taki dopasowany, że tak 4 razy tutaj w tygodniu przychodzę, to sobie dopasowuję, że raz jest lżejszy, raz jest mocniejszy i wiesz, nie tyram się tak, spokojniejsze.
No. Okej. A. No, ale super wyglądasz, obróć się. Look that! Czy to nie jest najpiękniejsza dziewczyna w Polsce? Chyba jest. I jeszcze nie jest modelką.
No, ale...
Nie wiem, jak to jest możliwe.
Czy zapraszam agencję,
Zapraszam do mojej agencji, a nie zapraszam agencję.
no właśnie, czekaj, muszę urosnąć wtedy, <laughs> bo i tam od 1,72 m, ja jestem ten...
<laughs> Myślę, że taką piękność przyjmą bez względu na to.
No, ale... Idziemy zobaczyć kotki do Miał Cafe, było najbliżej naszego pilatesu. Ciekawe, czy będą tam te koty.
Szok, ale przygody. Normalnie nie spodziewałam się, że dzisiaj będę szła do jakiejś knajpy na śniadanie.
Pomiziamy!
Gdzie są kotki?
Tak.
What the fuck? Ale ogromny.
Bo tutaj jest kompletnie zmienione.
Witaj. Of course black. Uuu, jakie śniadanko.
Należy się po pilatesie.
Dokładnie. Ale miałam super spotkanie. Sandra jest taka słodka i fajnie, bo już mamy jakieś następne plany ze sobą. Cute i w ogóle też gra w padla, więc za niedługo się zobaczymy pewnie. Jeździ konno, więc jakby na maksa mega. Pojedziemy do niej na stadninę i będzie kolejny YouTube.
Jestem naładowana super pozytywną energią. Sandra też zaczęła grać w padla, więc myślę, że za niedługo też zrobimy sobie jakiś trening i będziemy mogły jeździć razem do Hiszpanii i grać w padla, więc tym bardziej nie mogę się doczekać. <laughs> Także słuchajcie, muszę się szybko nauczyć grać w padla przed wakacjami, żeby później jeździć na babskie wypady do Hiszpanii i tam młócić. No, Hiszpanii też są fajni, no, co poradzisz? <laughs> I to jest jakby okej. <laughs> W ogóle tak się zrobiło ciepło, jeszcze jest takie słońce, look that. A w ogóle mówiłam kiedyś, że to będzie 100 filmików na YouTubie i jak się nie ruszy, no to niestety skończę nagrywać. Niestety, niestety, no bo <laughs> może się nie ruszy, bo <laughs> niekoniecznie są dobre te filmiki. Także piszcie mi w komentarzach, czy w ogóle lubicie te moje vlogi, ale to też jest fajny pamiętnik. Wiecie, że mi to przychodzi tak z łatwością. Jestem bardzo oswojona z kamerą, dlatego że trenowałam, bo chciałam naprawdę mieć tego YouTube'a i trenowałam, początków było, nie wiem, z 50. A na moim Instagramie jest rolka naszego wyjścia na Pilates. Gotowa na koncert. Ubrałam się cała na czarno. Jeszcze nie mam butów. Dobra, brzuch zakryty. Kurde, trochę się stresuję, że idę sama, ale myślę, że będzie fajna przygoda. Poza tym uwielbiam te piosenki. Hiroshima, Mon Amour.
Proszę skierować wszystkie światła na mnie. Chcę być jak Jezus, niech tu każdy zna mnie.
No właśnie pierwszy raz jestem w stodole akurat, no.
Jak mi nie wyjdzie, mogę zostać błaznem.
Mega kupiłam koszulkę.
Proszę skierować wszystkie światła na mnie. Chcę być jak Jezus, niech tu każdy zna mnie. Jak mi nie wyjdzie, mogę zostać błaznem. Bić się z myślami, by zostać free fighterem. W oktagonie dwóch debili, każdy z nich to ja.
Daria, pokaż. Co Mikołaj ci przyniósł?
Mega gummies.
Wow. Mega koś. <laughs> Jakbyś lalkę otwierała jakąś.
600 gramów.
Wow.
Taki gigant.
<laughs> Jezu, co mu odkroisz? To będzie jakieś...
Ucho. Nie.
Pachnie? Truskawkowy i może trochę jakiejś wiśni?
Tak.
Co? Uuu. Sarkofag. Trumna została otworzona. Ale pyszne.
Jogurt, no.
Wow, jakie pyszne.
Truskawki, chyba o smaku truskawki?
10 na 10.